Co? Chodź, Franusiu. <clears throat> Franusiu. O, mama coś zahaczyła. I popsułam. O, zobacz, tu są gratki. Ty lubisz? Jo, to jest budyń. Ja mogę ci ugotować taki budyń. To weź po jednym, ale tylko po jednym, tak? <clears throat> Co by tu jeszcze? No poczekaj, zaraz idę. Co ty tam ładujesz? No Franek! No ile ty tego naładowałeś? Wyciągamy. Nie. Po jednym mama mówiła. To maksymalnie po dwa. Franek. Dwa maksymalnie. Puść. Puść. Dzień dobry, dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj będzie haul zakupowy z Kauflandu i trochę z Biedronki i trochę z Pepco. Mam niedokończony makijaż, brakuje mi kreski i rzęs, ale nie zdążyłam się wyrobić, bo byłam z chłopakami u fryzjera, bo już naprawdę Jasiu wygląda jak ten Paweł Stasiak. Tak naprawdę Jasiu ma na drugie Paweł, więc <laughs> by pasowało. No i muszę poprawić sobie ten makijaż, bo zaraz jadę do pracy. Dzisiaj w ogóle taki dzień na wariackich papierach. Ja z rana tu dużo rzeczy ogarniałam i stwierdziłam, że nie odpalam kamery, bo jak odpalam, to <clears throat> dłuży mi się to po prostu. No a chciałam się pospieszyć, że tak powiem. Pokażę wam, co kupiłam i będę robić coś do jedzenia i tyle. I wykąpię chłopaków i szykuję się do pracy.
I tak, w Pepco zakupiłam sobie takie pudełka do przechowywania tych moich produktów Munk. I tutaj mamy trzy takie duże pudełka. A tutaj mamy takie trzy mniejsze pudełka. Tutaj myślę, że dam orzechy sobie, bo w tych, wiecie, w tych foliach, jak ja to przechowuję, no to mi się wysypuje w tej szafie i tak dalej. Tutaj chłopaki muszą przykleić naklejki. Kupiłam kilka masek dla Jasia, ale tam kilka już mu dałam, a ta jedna mi została w torebce, dlatego też ją tu wyjęłam. Tutaj mamy coś takiego camembert na ciepło, na grill. A, i jeszcze w Pepco kupiłam foremki silikonowe do babeczek, bo ostatnio jak piekliśmy, to okazało się, że mamy te nasze foremki już są takie brzydkie. Tutaj jak widzicie banany. Tutaj mamy takie deserki. Ja je może razem postawię. Tu Franek sobie wybrał. I tutaj są te deserki. I wiecie, jak Franek ładuje, to zresztą zobaczycie. Widzieliście, <laughs> bo to było wstecznie. Jak Franek ładuje, ja mówię dwa, a on bierze wszystko, dosłownie wszystko. Tutaj banany. Co jeszcze? Tu mamy paprykę ostrą. Tu mamy kombuczę z Biedronki o smaku róży, bo ogórkową wypiłam w drodze, a więcej ogórkowych nie było. Moją ulubioną chyba jest ogórkowa. Tutaj mamy jogurt naturalny Alpro i to jest jogurt sojowy bodajże na mleku, z mlekiem kokosowym, czy coś, czy soja i mleko kokosowe, coś takiego. Ketchup roleski, bo tak, i to jest bez cukru. Średni, czyli łagodny i bez cukru. Koreczki myśliwego, jeszcze jedne takie mam, o. Tutaj to sobie wzięłam, jak w czwartek chyba pójdę do pracy, to sobie wezmę po prostu do jedzenia. Tutaj mamy brzoskwinie, to wzięłam dla chłopaków, bo chcę im zrobić galaretkę. Ostatnio często robię im i właśnie wrzucę takie brzoskwinie. Tu mamy pomidorki takie koktajlowe, gratka. Tu mam jedną makrelę. W Kauflandzie byłam po brzuszki łososia, no ale nie było. Tutaj jak widzimy awokado, 3 sztuki. To sobie wrzucę do torebki, do pracy jako przekąskę. Widzicie, jak się zmieniły moje przekąski. Tutaj mamy winogrona, orzeszki. Chyba też sobie wezmę takie orzeszki ziemne, można. Wiadomo, wszystko z rozwagą. Twarożek, twarożek, twarożek. Tutaj wzięłam sobie na wagę takie papryczki pikantne z serkiem.
I miałam też zielone, ale te zielone to już zjadłam w drodze. Tu mam borówki mrożone, włożę je do zamrażalnika. I te borówki właśnie kupiłam sobie, tu jest kolejna papryka, do dodawania do właśnie tych jogurtów, więc będę sobie dawać i robić takie jakby musy, bo ja uwielbiam jogurt z owocami i z granolą. No a że teraz nie mogę, to zrobię sobie taki mus, po prostu jogurt, owoce. Wrzucę do tego kawałki czekolady i orzechy i myślę, że to będzie spoko. Dostałam chleb proteinowy, a ten chleb proteinowy on bardzo często go nie ma w Kauflandzie. Trafiły mi się dwa, więc dwa wzięłam, ale więcej po prostu nie było. Tutaj mam fasolkę po bretońsku z boczkiem, bo tak sobie myślałam, że jak nie będę miała czasu niczego robić, to sobie odgrzeję po prostu. Tu mamy pieczarkę do jajecznicy. Tu mamy kapustę kwaszoną, parówki i parówki. No i w sumie to wszystko. Więc takie to by były dzisiejsze zakupy. Dzisiaj chciałam dużo rzeczy zrobić, ale jak zwykle dzień okazał się za krótki i nie wiem, kiedy ja to ogarnę. <laughs> Dotarło do mnie, że wolne się skończyło i teraz niestety już nie będzie tyle czasu. A trzeba powiedzieć, że się trochę rozleniwiłam na tym wolnym. Więc tak, robię sobie kawę. Dobra. Mam tutaj ten mój olej MCT i wczoraj trochę chyba przesadziłam z nim, bo dodałam go 20 gram. No i te 20 gram to było za dużo. Dzisiaj rano sobie dodałam 15. No dobra, teraz damy sobie 16. Nie wiem, wczoraj to taki był szok chyba dla mojego żołądka. I no, trochę mnie pogoniło do łazienki. O, mam 16 gram oleju, jest git. Teraz może sobie mleko jeszcze doleję do tego. Dzień dobry, dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym dniu, w kolejnym vlogu. Mam nadzieję, że to będzie bardzo pozytywny dzień, pomimo tej pogody, która jest za oknem, bo jest brzydko i ponuro i pada. Znaczy się mży, a ja sobie robię śniadanie. Jestem tak głodna, że zjadłabym konia z kopytami, ale zrobiłam sobie jajecznicę. I ostatnio uwielbiam tego typu śniadania. 2 dni temu zrobiłam sobie śniadanie na słodko i powiem wam, że tak mnie zmuliło, bo dodałam sobie erytrytolu. No i zemdliło mnie, nie zmuliło, zemdliło mnie. Więc teraz przepadam bardziej za śniadaniami na W ten sposób, <laughs> czyli no nie na słodko, na wytrawnie, tak mi się wydaje. Z pomidorki, pieczarki, szyneczka, co ja tu jeszcze mam, boczek i jaja. I to wszystko. Tu mam stertę naczyń do mycia, ale się nie przejmujcie, bo ja wróciłam z pracy. To znaczy się po pracy jechałam załatwiać sprawy. I dopiero wróciłam, jest po 12. Tutaj mam już kawusie z olejem MCT. I faktycznie te cekiny z tych kubków spadają, no ale trudno. I nie wiem, czy sobie jeszcze nie dołożyć awokado, a może to awokado sobie z czymś później zjem. <laughs> No właśnie, nie wiem, zastanawiam się. A, i będąc załatwiać te sprawy, no tu moje chłopaki wczoraj jedli. Będąc załatwiać te sprawy, kupiłam sobie maliny, borówki. Chciałam też kupić brzuszki, których wczoraj nie dostałam, ale dzisiaj znowu nie było w Kauflandzie, tak weszłam tylko zobaczyć. A że zobaczyłam piękne borówki i maliny, no to stwierdziłam, że zrobię sobie jakiś deser. Tu mam twaróg sernikowy do sernika, który widziałam na Instagramie u baby na keto, więc mam nadzieję, że uda mi się go zrobić. No, a skąd u mnie ten wspaniały humor pomimo tylu wszystkich problemów? Humor pojawia się dlatego, że <laughs> waga poszła w dół. Znaczy się już od kilku dni waga idzie w dół, ale dzisiaj znowu poszła w dół. Ja mam coś takiego, że moja waga, poczekajcie, wezmę za talerz. Zaraz coś zbiję. Że moja waga spada w dół, potem stoi przez kilka dni. Ja dostaję padaczki, bo chciałabym, żeby ona spadła i nie wiem, z czego to wynika. Ale dzisiaj poszło lekko w dół, więc jestem happy. No i czuję się lepiej, powiem Wam, że czuję się lepiej. Czuję też, że w spodnie, w które ostatnio musiałam się wciskać, wchodzę lepiej. Więc gdybym chciała mierzyć pewnie obwody, to może w obwodach, Boże, byłoby lepiej. No. A tymczasem ja sobie nakładam śniadanie i będę się do Was odzywać później. Chyba lis szczeka. Nie słyszy? Lis szczeka? Lis szczeka? No tak, idź go goń. Idź go łap, łap go. No idź łap lisa, przy mnie nie stój. Idź łap lisa. Tam gdzieś tam są takie bagna, czy jak to nazwać? I lis szczeka. Skubaniec. On przyjdzie po nasze dziobaki. Sushi, on przyjdzie po nasze dziobaki. Idź go łap. <laughs> No głupko ty. No co? No, a ja przyszłam po słomę. <laughs> Nie wyskakuj. Sushi. Ale powiem wam... Tak, to ja, Ewa Rolnik. <laughs> Ale powiem wam, Byłam ostatnio u kosmetyczki i ta pani ma psa zamkniętego w takiej klatce. Klatka ma jakieś, nie wiem, może ma 2 metry na 2 metry, ale słuchajcie, no to jest porażka, bo wiele razy pisaliście mi, że właśnie pies w klatce powinien być i tak dalej, ale tamten pies w ogóle chyba nie jest wypuszczany, bo to w wiosce i tam jest od razu ulica i ona nie ma tam żadnych pól, tak jak ja tutaj, że ja mogę moje psy spuścić. No i tak stwierdziłam, że jednak moje psy to są dobre pieski i szczęśliwe, bo one, jak ja z nimi jestem, to one się aż cieszą, a tamten to zupełnie, on tylko szczekał i nawet ogonem nie zamerdał ani nic, więc no. A ja biorę słomę, zaraz jedziemy na basen. W ogóle to jestem tak niewyspana, już idzie na mnie zmęczenie, bo 4 godziny snu. Po tym jak ostatnio miałam tyle wolnego, no to to jest malutko. No i tak patrzę, pan Mateusz ma jeszcze trochę do zaorania, ale kurde, nie ma go, nie wiem, muszę do niego zadzwonić, gdzie on jest. Czemu on tego nie ora. No. A to tutaj tą resztę chyba zostawię na zimę, niech to tak przeleży i na wiosnę to będziemy orać. Ogólnie powinno się chyba lepiej orać na zimę, tak mi się wydaje, że jak to przemarznie ta ziemia. Ale finanse, finanse, jeszcze jest finanse. Sushi, podoba Ci się jesień? Ogólnie jesień też ma swoje uroki, nie ma to tamto. Franek mówi, że rano jak wyszliśmy na dwór, no to że bardzo ładnie jest. No tu mamy las mieszany, ale w lasach takich, o tam, same liściaste, no to ładnie to teraz wygląda, dopóki te liście nie spadną. A ja ładuję dalej. No i dobra, wróciłam z basenu. Poszłam po brzuszki do Biedronki, bo jutro idę do pracy i muszę mieć zapas tłuszczu, a najlepiej z brzuszków właśnie uzupełnić ten tłuszcz. Tam mi się wgrywa film. Tu stoją śmieci, bo idę ogień zrobić. Bo moja mama chyba myślała, że ja nie przyjadę, że ja już poszłam do pracy dzisiaj. No ale jutro idę, więc tak. Tu mamy taki syf. A tu się <laughs> robi obiad na keto. W ogóle, znaczy obiad, no kolacja. I to nie powinnam tak późno jeść, ale jestem tak giga głodna, że wchamam to. A część sobie zrobię na jutro do sałaty. I w ogóle muszę tu umyć wszystko. To wczoraj robiłam chłopakom to mięso, ale to zaraz wywalę, bo po prostu to już nie jest do niczego. Gazówkę całą muszę umyć i przygotować sobie jedzenie na jutro. W takim moim ambitnym planie było zrobić keto sernik. Jezus, co ja tu mam?
Ślady po niedozwolonym jedzeniu. Keto sernik, ale no i mam twaróg, mam wszystko, ale nie wiem, czy mi się chce. Zobaczę najpierw, ogarnę tutaj wszystko, gram dla was film i wtedy zobaczymy. Mam ochotę na coś słodkiego, ale coś, co będzie słodkie i keto, więc... No i spotkałam koleżankę, aha, nie dokończyłam, spotkałam koleżankę, jak odwoziłam dzieci i patrzę, ona zapierdziela z kebabem. <laughs> I ona też chce się odchudzać, tylko że ona ma tam jakąś inny rodzaj diety i ona stara się jeść po prostu mniej. No i ja do niej mówię, ja właśnie widzę, jak ty kurde sobie... A ona, a co, zjadamy tutaj? Chcesz? Ja mówię, nie, nie kuś. Nawet nie dałabym się chyba przekonać. Czasami zjem coś na przykład po dzieciakach i to jest też mój błąd. Bo jak dzieciaki czegoś nie zjedzą, szkoda wyrzucić i czasami zjem coś po dzieciakach, ale z reguły to każę im dojadać i tyle. Dobra, to niech tu jest. Ja mam w ogóle włosy jeszcze mokre. Sobie trochę wysuszyłam, ale nie chcę ich całkiem suszyć, bo one od tej suszarki też zostają. Są giga suche, a tutaj przy głowie są tłuste. No, więc ja idę robić ogień i jak będzie mi się chciało zrobić ten sernik, to wam pewnie pokażę. No i dobra, ja jak to ja zebrałam się o godzinie 22:30 na sprzątanie lodówki. No i wiadomiks, że nie wiem, gdzie co poukładać. Więc chyba najpierw sobie to wszystko powyciągam. A jak w ogóle myłam naczynia, więc jestem cała brudna. Sobie to powyciągam, a potem poukładam od nowa, bo to się tak nie da, powiem wam. Także zawsze tak robię, czy jak w szafach sprzątam, to też tak robię, jak w lodówce, to na tej samej zasadzie. Coś tu jest brudne. Zaraz to obmyję. A tu moje szmaty.
I get lost sometimes and I can't seem to find a light between the walls I built for myself right in my mind. And then you came over and you showed me love that I never had seen before. And now when I got you, it's all gonna be alright. Thinking about all the things we did tonight, what a time to be alive. Just you and I, just you and I. Only you Can put my fire out. You can turn it all around. You can lift me off the ground so we can fly again. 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 I've been trying hard not to go out.
Tak sobie myślę, że te rzeczy dzieciaków, takie jogurciki i wszystkie inne położę w miejscu, w którym oni sobie sięgną, bo ja zawsze kładłam je wyżej, ale wydaje mi się, że to był błąd, więc poukładam je tutaj. No i dobra, kochani, moja lodówka posprzątana. Te części tutaj boczne jeszcze nie są posprzątane, ale ogólnie wydaje mi się, że one nie są zabrudzone, nic tu się nie wylało. Ja je niedawno myłam, więc chyba nie będę ich myła. No a tutaj mam posprzątane. Najgorzej było z tą szufladą i pod spodem. Tam zawsze mi się zbiera woda, nie wiem dlaczego. <clears throat> No i w tej szufladzie miałam cukinię, która zaczęła gnić, więc wyobraźcie sobie, co tam było. I tutaj wszystko poukładane, posprzątane. Powiecie, że mam pełno jedzenia? Tak, mam pełno jedzenia, <laughs> bo ostatnio robiłam spore zakupy, więc mam. I tak, tutaj mam wszystko umyte. Te szmatki są do prania. Zaraz je wezmę. Nie umyłam jeszcze gazówki, ale to mam nadzieję, że uda mi się w piątek. W międzyczasie też zrobiłam sobie jedzenie i zjadłam kurczaka z połówką awokado, a na jutro do pracy sobie właśnie tutaj też drugą połówkę awokado, kiszone ogórki, ogórek zielony, sałata i pomidorki, i tą paprykę sobie chcę wziąć. Do tego wezmę brzuszki z łososia do uzupełnienia tłuszczu. Zrobię sobie jakąś taką zalewę do tego z oleju, pewnie z pestek z dyni, sól, pieprz i tak dalej. A tutaj przygotowałam, tu w ogóle mam pełno śmieci, więc na to nie patrzcie. Tu przygotowałam sobie właśnie jogurt, ten jogurt, który tutaj <laughs> leży w śmietniku, ten Alpro. Nie chce mi się iść do lodówki, dlatego Wam pokazuję ze śmietnika pudełko. I ja go mam wymieszany z masłem orzechowym, może ja Wam pokażę.
Ojejku. O, Ewa, zepsujesz. Czekajcie. Z tymi moimi małymi masłami, tam miałam takie resztki w lodówce, więc użyłam je i dałam łyżkę zwykłego masła orzechowego, borówki i czekoladę. Ta czekolada jest bez cukru, to jest czekolada z krukam.pl. Ja jej Wam nie pokazywałam, bo to jest czekolada dawno kupiona z jakimś tam zamówieniem, więc tą resztkę tej czekolady ostatnio ją właśnie otworzyłam, jadłam i teraz resztkę sobie tu dałam. Tu mam sok pomidorowy i kombuczę na jutro właśnie też do pracy. Tą sałatkę sobie rano przesypię. No nie mam miejsca w lodówce, więc to musi stać tutaj. Przesypię ją sobie rano do pudełka. I tyle. A teraz ja sobie usiądę na chwilę, bo jest 23. A jeszcze chciałam napisać sobie, co ja mam zrobić. Co ja mam zrobić w piątek. I w piątek na pewno pojadę na cmentarz. Tu mam drugą herbatę kombuczę. To jest ekologiczna i fermentowana herbata z dzikiej róży. Bo spać mi się chce, bo już jest 23. Jezu, jest za 15 12. Ja znowu będę niewyspana. O 5 trzeba wstać. No i ją trzeba wstrząsnąć, bo tutaj takie osady mamy na dole, ale bardzo ją lubię, najbardziej lubię tą ogórkową. I ogólnie bardzo dużo rzeczy fermentowanych. Ja teraz staram się też sobie wprowadzić właśnie kiszone ogórki, kapustę. Właśnie podsmażam sobie kapustę na maśle, dodaję do mięsa i to jest tak jakby mój obiad. Więc jakoś trzeba sobie kombinować. No i sernika nie zdążyłam zrobić, ale jestem tak zmęczona. Właśnie i na piątek muszę sobie napisać, co mam ogarnąć z takich rzeczy ważnych, no bo wtedy mamy w poniedziałek, tak? W poniedziałek jest Wszystkich Świętych, czy w niedzielę? W poniedziałek. Więc niedzielę i poniedziałek mam wolne, ale niedzielę będę odsypiać, bo będę po 24 godzinach z soboty, więc niedziela odpada, ale w poniedziałek mam wolne, więc w piątek muszę posprzątać cmentarz, iść tam przetrzeć. O Jezu, jak chce mi się spać. Iść tam przetrzeć chociażby. No i jeszcze kilka tam takich swoich spraw postarać się ogarnąć. Także będzie intensywnie i bez tego snu to nie jest fajnie. <laughs> Bo ja teraz się przyzwyczaiłam, wiecie, że ja spałam po 8-10 godzin, a tu ząg. Dobra, więc co? Kończymy tego vloga. Mam nadzieję, że coś tam z niego wyszło. Posprzątajcie swoje lodówki. <laughs> I dajcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa! Dobrej nocy.